Witajcie moi drodzy w pogadance zatytułowanej Priorytety. Szczerze powiedziawszy, to nie do końca wiem, od czego najlepiej zacząć. Temat dzisiejszej pogadanki jest związany z wyznaczaniem sobie priorytetów. Priorytety są w życiu bardzo ważne. Jeżeli umiemy sobie powiedzieć, co jest dla nas ważne, co jest ważniejsze od tego, co jest ważne i to, co jest dla nas najważniejsze, to jest to bardzo cenna informacja. Wyznaczenie priorytetów powinno być nieodłącznym elementem naszego życia. Kiedy je mamy, jest zachowana harmonia w naszym życiu. Podam to na prostym przykładzie. Jeżeli chcemy dostać się do wymarzonej szkoły, mamy upatrzony kierunek, na który chcielibyśmy się dostać, to patrzymy na to, co jest wymagane. Jeżeli wiemy już, co jest wymagane, to teraz zostaje nam podjąć działanie do nauki. Przychodzi taki moment, kiedy wiemy, że mamy do zrobienia jakieś konkretne zadanie na dany dzień z przedmiotu, z którego zamierzamy zdawać egzamin, który przybliży nas do celu. Są sytuacje, kiedy człowiekowi najzwyczajniej w świecie nie chce się uczyć. Teraz powinno przyjść bardzo ważne pytanie. Jak bardzo zależy mi na dostaniu się do tej szkoły? Bo jeżeli jesteśmy zmotywowani, wiemy, czego chcemy, to tutaj bez najmniejszego cienia wątpliwości jesteśmy w stanie powiedzieć, iż bardzo zależy nam na dostaniu się do upatrzonej szkoły. W przeciwnym wypadku, jak nie będzie nam zależało, to trudno jest jakkolwiek powiedzieć, iż uda nam się osiągnąć założony cel. Priorytetem w tym przypadku nie powinno być dla nas leżakowanie, tylko zasiągnięcie do nauki. To nie tylko tyczy się wymarzonej szkoły. Cel, jaki sobie wyznaczymy, może być zupełnie inny. Priorytety odgrywają w tym przypadku taką rolę, iż nadajemy stopień priorytetu wykonania danej rzeczy. Bo jeżeli jedna rzecz jest tylko ważna, a druga jest ważniejsza od tej pierwszej, to powinniśmy podjąć się zrobienia tej drugiej rzeczy, a dopiero potem wrócić do tej pierwszej. W swoim materiale o czasie dużo powiedziałem o tym, iż warto jest sobie odnotowywać, jakie rzeczy mamy do zrobienia. Kiedy sporządzamy sobie takową listę, to wtedy możemy sobie wyznaczyć priorytety tych zadań, jakie mamy do wykonania i dzięki temu nasze życie będzie wyglądało na bardziej poukładane. Nie twierdzę, że jak ktoś tak nie robi, to że jest totalnie niepoukładanym gościem. Wypisanie sobie rzeczy najzwyczajniej w świecie ułatwia nam poukładanie sobie planu i naznaczenie uwagi, czy czynność, jaką mamy do wykonania, jest ważna dla nas, czy najważniejsza. I tylko od nas zależy, czy zechcemy się nich trzymać. Ten materiał pogadankowy będzie najkrótszy ze wszystkich pogadanek, gdyż nie mam tutaj nic więcej do dodania. Do usłyszenia już jutro o godzinie osiemnastej w pogadance zatytułowanej Problemy. Cześć!